Cześć, z tej strony Ola, a to jest kolejny odcinek podcastu Opowieści różnej treści. Chodził za mną już od dłuższego czasu taki odcinek, gdzie polecę Wam, opowiem Wam o takich, powiedzmy, gadżetach, ale też nie do końca, bo nie wszystkie rzeczy będą tak stricte materialne. O gadżetach i wszystkich niematerialnych rzeczach, które były dla mnie takimi z angielskiego game changerami. Boże, uwielbiam, jak um, odmieniamy te wszystkie polskie, Boże, te angielskie słowa. To jest taki moment, że zaczynacie z czegoś korzystać i zdajecie sobie sprawę, że nie macie zielonego pojęcia, jak wcześniej sobie w życiu radziliście i jak byliście w stanie istnieć i, i egzystować na tym świecie bez tej danej jednej rzeczy. No to właśnie ja Wam o tych takich rzeczach, które dla mnie mają takie znaczenie, dzisiaj opowiem. To są wszystkie te rzeczy, które poniekąd jakoś zmieniły moje postrzeganie i dzięki którym po prostu moje życie stało się łatwiejsze. Naprawdę życzyłabym sobie, żeby ktoś wcześniej, w ciągu tych dwudziestu trzech lat mojego życia, tak złapał mnie za ramię, jak to w filmach jest, i powiedział: dziecko, ty jeszcze nie wiesz, ty jeszcze nie wiesz, ale któregoś dnia twoje życie stanie się łatwiejsze i przyjemniejsze i, i stanie się to właśnie dzięki tym rzeczom, o którym wam, o którym wam zaraz powiem. Boże, jakoś tak w ogóle wyobraziłam to sobie i słuchajcie, nawet jakbyście mnie teraz widzieli, to byście zobaczyli, że, że macham tą ręką, jakbym, jakbym tak chciała komuś, kurde, położyć ją na ramieniu, więc wyobraźmy sobie, że teraz kładę ją na waszym ramieniu i mówię wam, moi drodzy, korzystajcie, najpierw słuchajcie, a później korzystajcie z tych rzeczy, o których wam powiem. Temu odcinkowi ponownie partneruje marka Allegro, gdzie możecie zamówić produkty z wielu, wielu różnych kategorii, zawsze z gwarancją dostępności sprawdzonych marek. No i dodatkowo, żeby życie było jeszcze przyjemniejsze i jeszcze wygodniejsze, to na dostawach i zwrotach możecie zaoszczędzić z Allegro Smart na start, o którym myślę, że część z Was mogła już słyszeć. Jak aktywujecie tę usługę i nie korzystaliście z niej wcześniej, nie mając też aktywnego Allegro Smart czy Allegro Smart Student, to otrzymacie pięć darmowych przesyłek i zwrotów na trzy miesiące. A jeśli już coś zamówicie, to paczkę możecie odebrać w jednym z punktów Allegro One Punkt lub takim zielonym automacie paczkowym Allegro One Box. W Polsce jest ich ponad sześćdziesiąt tysięcy, więc jest duża szansa, że któryś z nich znajduje się blisko waszego domu. No i nie trzeba będzie się niecierpliwić, kiedy ten kurier przyjdzie, czy on się w ogóle z nami skontaktuje, czy w jakiegoś es em es-a, albo czy przyjdzie, kiedy nas akurat w tym domu nie będzie. No i u mnie tak zazwyczaj to jest, że ci kurierzy muszą zostawiać te paczki na ochronie, a ta ochrona później tylko do mnie wydzwania: pani Olu, pani Olu, dwadzieścia paczek na panią czeka. Można tego uniknąć, a ja jednak z panami ochroniarzami chciałabym żyć w dobrych stosunkach i nie chciałabym nadwyrężać ich dobrej woli odbierania moich paczek co chwilę. <laughs> Także staram się, żeby jednak trafiały one prosto w moje ręce. No ale dobra, przechodzimy do sedna tego odcinka, czyli do tych moich game changerów. Boże, będę się za każdym razem śmiała, jak dziwnie to brzmi po polsku, w sensie jak dziwnie się to odmienia. Nie wiem, może powinniśmy zastosować po prostu polskie tłumaczenie? Okej, zróbmy tak. Moim pierwszym zmieniaczem gry <laughs> Moim pierwszym zmieniaczem gry jest, słuchajcie, zakup czytnika książek. Jezus Maria, słuchajcie, to w ogóle tak ułatwiło mi czytanie książek i tak poniekąd um, zmotywowało do czytania większej ilości książek, że aż, aż jestem z siebie dumna. Ja jakieś dwa albo trzy lata temu w mojej głowie <laughs> postanowiłam sobie, że chcę czytać przynajmniej jedną książkę na miesiąc. Dla niektórych może być to mało, dla niektórych może być to dużo. Ja stwierdziłam, że nie będę się porywać z motyką na słońce i dwanaście książek rocznie będzie optymalną liczbą i będzie do zrobienia. W tym roku sięgnęłam już nawet po wyższe trofeum i powiedziałam sobie, że chcę przeczytać dwadzieścia książek, ponieważ słuchajcie, ja niesamowicie lubię rozmawiać z ludźmi, którzy są oczytani, więc mam taką motywację, że sama <laughs> chcę być oczytana, bo być może ktoś będzie wtedy lubić ze mną rozmawiać. Nie no, żeby nie było, robię to dla własnej wewnętrznej <laughs> satysfakcji, ale naprawdę bardzo lubię ten moment, kiedy kończę książkę i mam takie, okej, dobra, to już kolejna z listy skreślona, tym bardziej, że moja lista książek do przeczytania tylko się powiększa i ja nie nadążam realizować i, i czytać wszystkich pozycji, które są tam ujęte. I mam takie poczucie, że właśnie zaczęłam regularniej czytać, systematycznie, kiedy właśnie zaczęłam czytać te książki na czytniku. Ja czytnik książek mam już od kilku dobrych lat, z tego co się orientuję, natomiast w tamtym roku kupiłam nowy, bo po prostu poprzedni się zepsuł, tak to bywa z rzeczami elektronicznymi. Ja mam, słuchajcie, Inkbooka i mega Wam go polecam. Jestem bardzo zadowolona. Wcześniej też miałam Inkbooka i kupiłam ponownie um, Inkbooka. I mam takie właśnie poczucie, że słuchajcie, jak się ma te książki na czytniku, to jakoś tak chętniej człowiek czyta i wydaje mi się, że też szybciej. W dodatku czytnik jest tak poręcznym urządzeniem, tak małym, że zmieścicie go do każdej małej damskiej torebki, czy nawet kurczę do jakiejś trochę większej nerki. I ja uwielbiam właśnie ten fakt, że wszystkie książki mam tam w jednym miejscu. Czytnik to może nie jest najtańsza rzecz do kupienia, bo wydaje mi się, że ten mój kosztował z pięćset złotych, no to też nie jest jakoś bardzo dużo, ale wydaje mi się, że jest to inwestycja opłacalna, ponieważ ja później, słuchajcie, nie kupuję książek pojedynczo, rzadko kiedy tak naprawdę, chociaż i tak właśnie e-booki są tańsze niż normalne książki zazwyczaj, ale mam wykupiony jakby taki abonament, za który płacę siedem złotych miesięcznie I za te siedem złotych mam do przeczytania trzysta stron, że jakby wykupuję trzysta stron jakiejkolwiek książki i jako że jest to zazwyczaj mniej więcej jedna książka, bo książki powiedzmy średnio mają właśnie po trzysta stron, no to ja właśnie za siedem złotych mam książkę. Bardzo polecam Wam zainteresować się tym tematem, no bo jak już wspomniałam, czytnik jest mały, jest wygodny, żeby go gdziekolwiek schować, także w podróż idealna opcja. Możecie mieć tam wszystkie książki w jednym miejscu, no i też ostatecznie wydaje mi się, że nie jest to aż tak droga sprawa. Także z mojego serduszka tutaj szczerego, dużego, <laughs> serdecznego polecam i w ogóle jeśli chcielibyście jakieś książkowe polecajki, to u mnie na Instagramie jest w ogóle cała wyróżniona relacja, ponieważ ja większość książek, które czytam, później gdzieś tam recenzuję u mnie, także może coś tam wpadnie Wam w oko i może ktoś z jakiejś mojej rekomendacji skorzysta. Teraz czytam Co ja teraz czytam? Inteligencję emocjonalną. To jest taka mocno psychologiczna książka i jest długa, kolejna, kurde, długa książka, za którą się wzięłam, bo ma chyba z sześćset sześćdziesiąt stron. Kiedyś to w ogóle było dla mnie nie do pomyślenia, żeby sięgać po tak obszerną lekturę, ale teraz robię to częściej i chętniej i chyba po prostu już się przyzwyczaiłam, że te książki popularno-naukowe zazwyczaj są tak długie. Dobra, kończymy temat książek, bo niekoniecznie każdy musi lubić czytać, ale myślę, że duża, duża część z Was słucha na przykład muzyki czy podcastów. No i ja muszę powiedzieć, że dla mnie odkryciem poprzedniego roku, bo wtedy tę rzecz kupiłam, są słuchawki bezprzewodowe. Ja wiem, że one na rynku już istnieją od dawien dawna, ale ja jakoś przez długi czas nie mogłam się do nich przekonać i byłam taka, me, jakieś tam bezprzewodowe, zaraz mi to wypadnie z ucha, gdzieś to zgubię, ale w końcu, w końcu któregoś dnia stwierdziłam, dobra, kupię, wypróbuję, zobaczymy. I okazało się, że był to dla mnie tak zwany zmieniacz gry. Natomiast ja jestem taką osobą może nie skąpą, ale dosyć oszczędną, jeśli chodzi o takie rzeczy, na które wiem, że nie trzeba wydać dużej ilości pieniędzy. Stwierdziłam, że nie będę kupować słuchawek z jabłuszkiem, mimo tego, że używam sprzętu tej firmy, no bo wydaje mi się to być mało opłacalne dla osoby, która tak czy siak nie korzysta z tych słuchawek aż tak często. No i słuchajcie, znalazłam zarąbiste słuchawki, które kosztują chyba dwieście złotych. Są to słuchawki realme buds Air dwa i jak pokazałam Wam je na Insta, to później przez kolejny miesiąc zadawałam pytania: Ola, jak się nazywały te słuchawki, bo mówiła, że są mega fajne, chciałabym jakieś kupić. Także są to właśnie te słuchawki z Realme.
I za dwieście złotych jakość dziesięć na dziesięć. One mają też tę opcję wyciszania hałasu, co sprawdza się idealnie, gdy na przykład jesteście w samolocie i chcecie pójść spać. Wtedy na tym trybie włączacie sobie jakąś, nie wiem, muzykę klasyczną, ja to zawsze robię, i oddajecie się w objęcia Morfeusza. Nic się Wam nie plącze, to jest w ogóle też jakaś ogromna wygoda, bo ja jak miałam te zwykłe słuchawki, to one zawsze były zaplątane, że już w pewnym momencie stwierdziłam, że nie ma po co ich rozplątywać, bo one i tak znowu zaraz zaplączą się w coś, co będzie obok w mojej torebce. I później tylko ludzie byli tacy: Ola, a może byś sobie rozplątała te słuchawki? Byłam taka, mech, nie ma po co. Bateria też trzyma bardzo długo, czego w sumie się obawiałam, no bo właśnie największym, powiedzmy, minusem byłoby to, że te słuchawki by się szybko rozładowywały. Wcale tak nie jest. Są wygodne, wyglądają też naprawdę całkiem, całkiem fajnie. To ich takie opakowanie jest bardzo estetyczne i też ładuje w międzyczasie te, te słuchawki, więc w ogóle ta dzisiejsza technologia, no brak słów. Dla mnie to jest w ogóle, słuchajcie, jakieś takie abstrakcyjne, że te słuchawki puszczają mi muzykę, którą ja puszczam na telefonie i nie ma między nimi takiego połączenia kabel. Jak to się w ogóle dzieje? Skąd te słuchawki wiedzą, że ja w tym momencie chcę posłuchać Adele albo, nie wiem, One Direction? No, powiem Wam, ten świat, ten świat to jest jeden wielki znak zapytania <laughs> dla mnie. Tak samo jak byłam kilka tygodni temu na rejsie statkiem wycieczkowym, który był tak ogromny, że za każdym razem jak go widziałam w porcie, to zadawałam sobie pytanie, jakim cudem to się utrzymuje na wodzie i jeszcze potrafi płynąć. Nie wiem, słuchajcie, fizyka to jest jakaś dziedzina nauki, której chyba nigdy nie pojmę i mój mm, ogromny szacunek do osób, które rozumieją to wszystko. <laughs> Nad kolejną rzeczą nie będę się za bardzo rozwodzić, bo wydaje mi się, że staje się już to powszechnym zjawiskiem, mianowicie korzystanie z butelki filtrującej. Oszczędzacie mnóstwo pieniędzy, robicie coś dobrego dla środowiska i jest to też bardzo wygodna opcja w podróży, kiedy wiecie, że na przykład nie będziecie mieli dostępu do takiej um, pitnej wody butelkowanej gdzieś w sklepie, bo na przykład jesteście, nie wiem, na pustyni i nigdzie tego sklepu nie ma. Chociaż w sumie na pustyni to i byłby problem ze zwykłą wodą, no ale wiecie, o co mi chodzi. Butelka filtrująca, mega wygodna sprawa i mimo tego, że te filtry trochę kosztują, to tak czy siak wydaje mi się, że jest to bardziej opłacalne niż kupowanie wody. No chyba że w ogóle pijecie kranówę, no to już w ogóle bardzo ekonomicznie. Nawiązuję cały czas w sumie do podróży, więc nawiążę ponownie.
Bo chciałabym Wam powiedzieć, że jeśli jeździcie gdzieś, nawet słuchajcie nieczęsto, ale zdarza Wam się pojechać za granicę, gdzie jest inna waluta, no a wszędzie jest inna waluta, bo Polska jest jedynym krajem, gdzie jest polska złotówka, no to słuchajcie, karta wielowalutowa jest tak ogromnym ułatwieniem, że nie wiem, dlaczego są jeszcze ludzie, którzy jej nie mają. Ja osobiście używam Revoluta. Karta, prowadzenie konta kosztuje tak naprawdę zero złotych, chyba że przekroczycie tam jakieś limity, ale one i tak są dosyć wysokie i przy takich zwykłych podróżach co jakiś czas nie powinniście tych limitów przekroczyć. Jesteście za granicą, kupujecie coś, płacicie kartą, ona Wam automatycznie przelicza złotówki na konkretną walutę danego kraju i przelicza te pieniądze po naprawdę fajnym kursie. Więc jeśli jeszcze nie macie tego Revoluta, <laughs> naprawdę, naprawdę zachęcam. No płacenie kartą też jest wygodne, nie trzeba latać do kantoru, nie trzeba wymieniać pieniędzy, a teraz już mniej więcej w większości miejsc tą kartą można płacić. Tak spojrzałam teraz na listę tych moich game changerów, którą sobie stworzyłam w notatniku i dochodzę do wniosku, że wszystko bardzo ładnie tematycznie się ze sobą wiąże, ponieważ teraz mówiliśmy o wymianie pieniędzy, o wymianie waluty, ogólnie o wydawaniu pieniędzy i do tego też chciałabym nawiązać w kolejnym punkcie. I z tym właśnie jest związany mój kolejny zmieniacz gry. Ja już od dobrego roku bardzo rzetelnie prowadzę spis wszystkich swoich wydatków i uważam, że jest to bardzo dobry i bardzo rozsądny krok do tego, żeby zacząć oszczędzać pieniądze. Jeśli macie poczucie, że z waszego portfela czy konta cały czas pieniądze tylko wylatują i nigdy nie jest to konto na plusie, zacznijcie prowadzić spis wydatków, bo to Wam pokaże, gdzie tych pieniędzy najwięcej wydajecie, na co one idą i w których właśnie dziedzinach oraz kategoriach moglibyście może trochę oszczędzać, aby gdzieś tam też wrzucać jakieś chociaż małe kwoty na przykład na konto oszczędnościowe. Oszczędności zawsze w życiu warto mieć, bo nigdy nie wiadomo, co się może wydarzyć, a nawet jeśli no, nie będą to pieniądze na czarną godzinę, to mogą być one przeznaczone na jakieś wasze marzenia i cele. No i jak w ogóle zacząć spisywać te wydatki? Ja kiedyś robiłam to w Excelu, ale trzeba przyznać, że Excel jest raczej mało wygodnym i poręcznym programem do robienia tego typu rzeczy. W sensie spoko, jeśli cały czas siedzicie przy kompie, no ale często jak wydajemy pieniądze, to nie mamy tego laptopa przy sobie, tylko na przykład mamy nasz telefon. Ja osobiście polecam Wam aplikację Monefy. Możecie tam dzielić wydatki na różne kategorie, a później zobaczyć, ile wydaliście w danym dniu, tygodniu, miesiącu czy roku. Możecie też tam wpisywać Wasze wpływy, Waszą pensję, zarobki i później po prostu zobaczyć, jak to w miesiącu wygląda. Czy jesteście na plusie, czy na minusie. Na początku może się Wam to wydawać mało wygodne i mało intuicyjne, że wszystko trzeba wpisywać ręcznie do aplikacji, ale powiem Wam, że ja po miesiącach używania, no to robię to już automatycznie. Idę do sklepu, kupuję coś, otwieram aplikację, zapisuję wydatek i uważam, że spisywanie wydatków samo w sobie jest w sumie game changerem, bo później widzicie, ile wydajecie pieniędzy na głupoty. Też dużo aplikacji bankowych ma taką opcję, ale ja na przykład często płacę dwoma kartami albo płacę gotówką, no i tak, żeby to zebrać w jednym miejscu, to po prostu sama wszystko ręcznie spisuję to w aplikacji. W planowaniu budżetu, w planowaniu jakichś oszczędności jest to game changer i naprawdę pozwoli Wam zobaczyć, gdzie możecie uciąć jakieś koszta, na co wydajecie zbyt dużo pieniędzy, może gdzieś tam będziecie w stanie jakoś ten Wasz budżet przerekonstruować i kto wie, może więcej pieniędzy zostanie w Waszym portfelu. Ja to w ogóle z wieloma rzeczami przeniosłam się na mój telefon, bo też zaczęłam używać kalendarza elektronicznego i uważam, że jest on o wiele lepszą opcją niż zwykły kalendarz papierowy, aczkolwiek też rozumiem, dlaczego niektórzy wolą używać tego zwykłego kalendarza, natomiast ja zazwyczaj mam tak małe torebki, że po prostu taki kalendarz by się tam <laughs> nie zmieścił, więc wszystko, co muszę gdzieś zapisywać, jaka data, jaka godzina, co trzeba zrobić, zapisuję w kalendarzu elektronicznym, bo zawsze mam go pod ręką, no i też mogę wszystko sobie pozaznaczać jakimiś kolorami, i planowanie wydaje się być dziesięć razy łatwiejsze i jestem w stanie ogarnąć cały tydzień czy cały miesiąc. Żeby nie było, ja słuchajcie, kiedyś kilka lat z rzędu planowałam wszystko w kalendarzu papierowym, ale zapominałam o niektórych rzeczach, bo na przykład byłam na spotkaniu, z kimś się umawiałam, nie miałam tego kalendarza ze sobą, no i mówiłam sobie, dobra, dobra, to ja w domu to zapiszę i nie robiłam tego. A tak jak mam wszystko w telefonie, no to od razu wchodzę w kalendarz, zapisuję, wiecie, wtorek, godzina siedemnasta, spotkanie z tą i z tą osobą, tutaj trzeba coś zrobić, coś nagrać, wszystko jest zawsze w tym kalendarzu. Bez tego powiem Wam, że nie wiem, czy byłabym w stanie ogarnąć swoje życie obecnie. Zakładam, że pewnie o większości rzeczy bym zapominała, w szczególności o tych, które są zaplanowane bardzo w przód. Ja używam tego zwykłego takiego kalendarza Google, ale on według mnie jest super, jest prosty w użytkowaniu, ładnie wygląda, jest dużo kolorków do wyboru, <laughs> także nic, tylko planować tam swoje życie. Dobra, zbliżamy się do końca tego odcinka. Został mi ostatni punkt, ale uważam, że jest trochę słaby, bo Posłuchajcie, zapisałam sobie na końcu tej mojej listy podcasty, ale zakładam, że skoro słuchacie tego odcinka, to raczej lubicie podcasty. Tak tylko w skrócie powiem, że ja kilka lat temu w ogóle jakoś tak nie, nie wiedziałam o istnieniu podcastów. W sensie wiedziałam, ale nie docierała do mnie myśl, że ja też mogę ich posłuchać, co dopiero stworzyć jeden, co się później wydarzyło. I któregoś dnia rozmawiałam z moją kumpelą i byłam taka, że kurczę, zawsze jak wracam do domu samochodem, to przez cztery godziny słucham muzyki i po czterech godzinach to już mam dość. Ona była taka: Ola, czemu ty nie posłuchasz podcastów? I ja byłam taka, co? W sumie może to jest całkiem niezły pomysł. I jak wtedy zaczęłam, tak nie skończyłam, a później jeszcze doszłam do wniosku, że ach, założę swój własny podcast, ale podcasty są super, naprawdę. Ja w samochodzie, nawet jak jeżdżę tylko gdzieś po Warszawie, na uczelnię, do jakiegoś sklepu, um, spotkać się ze znajomymi, to podcaściki zawsze lecą w tle i mam też poczucie, że jakoś tak przynajmniej one mnie wzbogacają, a słuchanie muzyki, no to tak trochę średnio. W sensie jest przyjemny, no ale ja nawet się nie nauczę tekstu, bo jestem super słaba i nigdy nie wiem, jaki jest tekst <laughs> piosenki, a tak z podcastów przynajmniej dowiem się czegoś ciekawego. Także bardzo mi miło, że słuchacie mojego podcastu i że dotrwaliście do końca tego odcinka. Partnerem była firma Allegro, której też hasłem kampanii w nawiązaniu do dzisiejszego odcinka jest zakupy pełne spokoju. Mają, no i dzięki której bezstresowo możecie kupować co tylko wasza dusza zapragnie. Bez stresu, no i też bez wychodzenia z domu, chyba że, chyba że po paczkę. Tak, żeby się panowie ochroniarze nie wkurzali, że znowu nie odebrałam dziesięciu paczek. Dobra, buziaki moi drodzy i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!